Cześć, witam was, ja jestem Divioner, to jest gra Mount & Blade 2 Bannerlord. Przed chwilą co narzekałem niedawno na oblężenia. No i teraz sobie tutaj wyszła aktualizacja i też chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało, czy te jednostki się inaczej rozmieszczą. Tak, spójrzcie, kusznicy już są na murach. Czekajcie, mogę tu rozciągnąć jakoś. No zobaczmy, czy opcje mają jakąś rozmieszczenia. Czekajcie, bo tu pod N8 jest i to ja mogę tutaj enemy only. Edge to walls. Cannot be changed in such battle mode. O! Tutaj niech łucznicy staną. O! Kusznicy. Elegancko. Zobaczymy, coś z tego wyjdzie. Tu już biegną. Khuzait już biegną. Ci się za nim doczłopają. Dobra, tam jakieś mangonele prują. Czy mnie wpadł? Tutaj moi już wyszli. Chyba kusznicy wbijają na pozycję. Wbijają na pozycję. A ci to co są w ogóle jakieś... Mają toporki do rzucania bez kitu. Dobra, trochę lepiej to już wygląda.
Bowmen! Infantry! Everyone! Soldiers! Archer! Everyone! Footmen! Everyone! Infantry! Charge! Infantry! Footmen!
Im też dam charge.
Line formation! Kill them all!
No tu kiszą się z boku. Dobra, ci rzucam tymi toporkami. Jakieś solution jest. Dobra, fajnie, że to się można przecisnąć przez nich. Rzucałem tymi toporkami, ale ci nie strzelają na przykład na I'm charge. Niech strzelają, a nie charge'ują. A tu ci właśnie... Ci jak poszli, to ogień.
Everyone! Archers! Hold fire! Fire at will!
Ci wolą tyle jeść są. Dobra, zobaczmy tych moich. Bez kitu. Gdzie oni są? Tu L mogę ich, tak? Okej. Piechota. I zobaczymy.
Archersi tu.
Forward!
Nie. To wszyscy są archersi, bez kitu.
On my flank! Move!
Nie no, tam stoją na murach łucznicy, mówię, że jest jakiś progres. Jest jakiś progres, tylko szkoda, że nie strzelałem jeszcze.
Hold arrow fire!
Nie wiem, to jakieś debile są ci łucznicy.
Troops! Troops! Infantry! Archers! Follow me!
Może z tej wieży tu będą strzelać lepiej. Spójrzcie, jaki to jest punkt widokowy.
Move!
Na przykład dla...
Hold fire!
Na przykład dał im
Square formation! Form a circle!
cyrkiel.
Forward! Move! Forward! Forward! Move!
Strzelać tutaj w tych.
Attack!
Charge'ować to, bo przecież to z wami, to debilami to... A, się zabiłem.
Everyone give 'em hell!
Umarło mi się. Dobra, ci walą z mangoneli. Tu niektóre elementy tylko można rozwalić. Teraz też mogę stwierdzić, że się troszeczkę lepiej to prezentuje niż poprzednio. Zresztą widzicie, że ci łucznicy już tam na tej twierdzy są.
Every attack!
No i teraz chyba przegrają. Ci, co oblężają, są bardziej rozważni. Dobra, teraz kusznicy weszli. Musiałem przejść w kuszników.
Troops! Hold arrows!
Balista. Szkoda, że tu celownika nie ma. W katapultę. Bez kitu nie ma celownika i teraz weź traf to. Ale to jakoś się biją.
Nie wiem, czym tu mam się kierować w ogóle. W barykadę chyba trafiłem. Ciężka sprawa, to chyba button należałoby zostawić strzelanie z... Dostał. O kurwa. Co to było? Ale strzała dostałem. No dobra, ci Khuzait ogarnęli tych kuszników nieużytecznych na murach zamku. Ciekawe, jak oni by sobie radzili. Dobra, ci to już jest nie problem. O pierdzielone. O matko bosko, open the gate. Hehehe. Dobra, wygrali. I w sumie to my jesteśmy, jakby nie patrzeć, nie? No to też takie była średnio należy, bym powiedział. To jest alternatywna modyfikacja. Dobra, living. Zobaczmy, jak na przykład sobie poradzimy na innej mapie i z innymi jednostkami całkowicie, na przykład weźmy sobie tych. Batnia. Tych Improved Armor i dajmy im shield. No na przykład przeciwko Imperium. Ranged, Platin Improved, Strong Arrows i tutaj mam na przykład jeszcze Empire, Infantry, no to legioniści to w ogóle to są Spear, Imperium, Infantry, tych Longer Melvian, czy tam Nalivian, Piles, Sergeant, to zmieńmy na, w sumie nie będzie Sergeant. A to ja sobie dam.
Coś takiego, no i save and start i zobaczymy, jak to wyjdzie. I to za chwilę się przerzucę na bitwy i zobaczę, czy jednostki już można ustawiać i nie ruszają, nie szarżują same z miejsca. To też będę mógł stworzyć jakąś bitwę fajną, ciekawą. Na przykład legionistów chciałem z włóczniami przeciwko kawalerii. No to może być ciekawe. I takie trzy grupki tych w formacji square'ów obok siebie, ale ze szczelinami. Coś takiego bym chciał zrobić. <coughs> No. Każdy przejaw grypy może świadczyć o koronawirusie. Tak sobie co dzień temperaturę sprawdzam. Wczoraj zamiast nagrywać, to usnąłem z termometrem w ręku. No jak my to nasza sytuacja wygląda. Pięknie, jest ich od groma. A tu frakcji obrońców nie ma, widać. Coś czuję, że mapa ich mogła wyrzucić. I ściana tarcz. To mamy takie zarządzanie. W sumie. Weźmy, dajmy im linię. F6, ciekawe czy puści. No dobra. Tutaj ja jestem. Więc tak. Łuczników.
Move! Smooth! Archer! Infantry! Infantry!
Ci za mną i każmy im ścianę tarcz zrobić.
After me! Shields up! Move!
Tak, tylko ta mapka to jest zbugowana strasznie. To nie wiem, na co to jedzie w ogóle. Szarżujcie wszyscy.
Charge!
Spójrzcie, ten się zbugował.
Ci się pobugowali już, patrzcie. Jaka beznadziejna twierdza jest. Jestem ciekaw, jak to rozwiązane zostanie w tym single player. Mam nadzieję, że nie w taki sposób. Tutaj moi prują, tutaj prują moi ci, a tu prują moi ci. Szturmują nie wiadomo co.
So charge!
A spójrzcie, tutaj ci stoją jak jakieś osły.
Stay close! Follow me! Everyone!
A czasami mogę to.
Footmen! Everyone! Troop arrows!
Że oni nawet tu nie mogą stanąć, bo są jakoś beznadziejnie ulokowani.
Forward! Footmen!
Footmani za mną.
Backs to each other!
W3 formation i F5.
Square! Face outward!
No tak to wygląda, proszę bardzo, oblężenie. O, fuck damn it.
After me!
Ci gdzieś kurna utknęli. Szkitu w jakiejś beznadziejnej fortecy, tam łucznicy się prują.
Give 'em hell! Archers! Infantry! Follow me! Make us follow me! Infantry! Archers! Soldiers! Follow me! Form a square! Follow me! Archers! Infantry! Follow me! Make a square!
No i zobaczymy.
Kill them all!
Tak to mniej więcej niech to się rozstrzygnie. Gdzie ci łucznicy się wycofali? Poszli na front tutaj, no. A ci tu stoją? W zasadzie to ci łucznicy też poszli. Kurde, temu co się stało?
Spójrzcie, ci bronią łuczników. No ale tamci mają bardzo dobrych łuczników. Legolas. Ja to bym musiał nimi zarządzać. Żeby... Spójrzcie. Piechota.
Infantry! Infantry! Stay close! Raise your shields!
Dobra, tu ich jakoś już wyjaśnimy za chwilę.
Charge! Archers!
To oni są już wyjaśnieni. Bez kitu. O, spójrzcie, jakie NPC są głupie. Jak nimi nie pokierujesz, to nic nie ogarną. Tam się gdzieś zbugowali. Spójrzcie, oni powinni się tu w tym stołpie bronić. O, bo to jak Helmowy Jar praktycznie. Wygląda mniej więcej. Tutaj pierwsza linia frontu pada. Wycofują się tutaj na wyżyny, to pada. I wycofują się do stołpu. Nawet to wygląda jak stołp. No patrzcie. To wygląda praktycznie jak Helmowy Jar. Tutaj się wycofać łucznikami, spójrzcie. Coś pięknego tutaj stoi, a ty. I szczelu, o tu piechota w tym miejscu stoi. I broni miejsca. W sumie to fajne miejsce do oblężenia, się do obrony. A tutaj gdzieś ci poszli. Tu ciebie zdeptali mnie. Ty dobry. Ten kan. Arabian's Blade. Tu w swojego. Trzeba będzie test zrobić tych łuczników. Ci szybciej strzelają. O! Ja proszę was, pomagijcie. Ten tu już w czerwoną strefę zaszedł.
O! Cykniemy go sobie tutaj. Proszę bardzo. Cioch! Spójrzcie, balistę. Ładnie tu by się obrona... Ładnie to by się w tym miejscu broniło. Został tam ktoś, czy nie bardzo? To nie ma celownika, to się ciężko z tego strzela. Spójrzcie, sama balista strzela. He. Bo to się bym jeszcze zabił. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze... W co tu można jeszcze wskoczyć. Tu na przykład co to jest? O! O kurna, ale żebym się wsypał. No i koniec, pozwiedzaliśmy. No okej, w sumie to z mojej strony na tyle. Jeśli chodzi o oblężenia. No tak to wygląda na razie póki co na modyfikacji. Teraz zapraszam was na bitwy i trzymajcie się strzała.